Siema, z tej strony Sandal, was w kolejnym odcinku i ostatnio dostaliśmy update Halloween do BS-a. Zadziało się bardzo dużo ciekawych rzeczy, a więc wszystkie sekrety tej aktualizacji wam pokażę oraz zobaczymy sobie sklepik, bo tam naprawdę fajne rzeczy. Kupimy sobie oczywiście mitycznego skinka za 200 gemów, a więc naprawdę będzie ciekawie w tym odcinku. Jeśli odcinek wam się spodoba, nie zapomnijcie o łapce w górę, subskrypcji na tym kanale i przejdźmy do odcinka. Oprócz tego, że dostaliśmy trzy nowe jakby tryby, choć one nie są w sumie nowe, ponieważ mamy zadymę pod siatką, powrót w sumie tego trybu. Naprawdę go lubiałem, a więc się cieszę, że w sumie powrócił. Mamy zombie rabunek, to kiedyś był chyba rabunek trofeów, też w to grałem bardzo dużo, bardzo fajny tryb. No i trzeci jest to ładunek. Ładunek, bardzo też fajny był kiedyś tryb, bardzo podobny do tego, jak był kiedyś, ale wydaje mi się, że nie wiem, chyba najgorszy z tych trzech trybów. Przejdziemy sobie do sklepu, zobaczmy pakiet błyskotek, jakaś normalna taka oferta, która jakby jest cały czas. Mam podwajacz żetonów, ok. I okej, dobra, za 6 zł mamy tego Enchanted Chestera. Jest to chyba dobry value. Ja osobiście go nie kupuję, bo on jest brzydki według mnie. Ale jeśli ktoś jest zainteresowany, to bardzo dobry skinek do zakupu. Zobaczmy, czy coś zmienili w sumie w katalogu. Nie, nic nie zmienili i te skinki będą sezonowe, widzowie, więc pamiętajcie, żeby kupić teraz albo za rok, ponieważ za rok dopiero powrócą. Z tego, co patrzę, to cały czas emotka koszykówki nie jest w sportowych tych... Nie. Widzowie, jeśli znacie jakiegoś dobrego twórcę, zróbcie mu spam, żeby dodali emotkę koszykówki do oczywiście tego. Super zadyma. Ponieważ tam, jak widzicie, jest koszykówka, ale emotkę koszykówki tutaj nie ma, więc bardzo, bardzo mi się to nie podoba. No ale dobra, zobaczmy sobie sklep dalej. Mamy, okej, dobra, przebranie sezonowe. Kurde, ja bym wszystkie te skinki kupił, ale mi gemów nie wystarczy, widzowie. Nie, nie, nie. Na razie tylko jednego kupuję, a potem najwyżej sobie jakieś gemy doładujemy, bo naprawdę są fajne skinki. Ogólnie ten skinek ma chyba z 3 lata już, albo 2, ale naprawdę jest on pięknym skinem i bardzo go lubię, widzowie. Oczywiście jest to hrabia Pelikula, skin do pana P. Ale dobra, przejdźmy dalej. Uwaga, uwaga. Dobra, Zombie Brock jest jeszcze na przecenie na 19 klejnotów. I wydaje mi się, że to jest najlepsza okazja, żeby go zdobyć. Ja chyba będę wszystkie te skinki wykupował, cały shopping, widzowie. Myślę, że nawet w dzisiejszym odcinku. A więc polecam na pewno zostać do końca, ale naprawdę, o Jezu, ten skinek jest taki dobry, jak za 20 gemów, to jest yo. Dalej mamy tego nowego skina Dynamike'a, on nie jest na przecenie, a więc ja poczekam rok z kupowaniem go i wtedy pewnie będzie na przecenie. Ale naprawdę bardzo fajny skinek, też mi się podoba, gnijący Dynamike, naprawdę, what? To jest naprawdę mocny zadymiarz, nie? On ma chyba mózgi w rękach i kosztuje naprawdę mało. A więc widzowie, jak macie więcej gemów ode mnie, to też go kupcie, a jak nie chcecie czekać, A jak chcecie sobie zaoszczędzić, to widzowie poczekajcie, bo on się przeceni o 50% za rok, będzie 50% na promocja, więc ja chyba sobie poczekam, bo mam mało gemów teraz. I uwaga, uwaga, mamy dalej nowego skinka również, jest to Colette bez klepki. No i ja się wyrażę, że ten skinek mi się nie podoba akurat, ale i tak na promocji za rok go kupię, <laughs> tak jak zawsze. No i na koniec mamy oczywiście Wilkołaka Leona z 200 gemów na 150, chyba najlepsza tutaj oferta w tym całym sklepie. A więc sobie w pierwszej kolejności, jeśli coś innego jeszcze będę kupował, to będę kupował, ale na pewno tego trzeba kupić, tak. I w tym momencie mam na moim koncie biały wilk Leon. Yo, ej, dobra, to jest taki mocny skinek. Dobra, mam, uwaga, uwaga, jeszcze 127 gemów, dobra, to jest bardzo dużo. Jeszcze kogoś sobie dzisiaj kupimy, widzowie. Ale dobra, pierwsze zobaczmy tego wilkołaka Leona. Ja mam Leona chyba na 25 randze, spadniętej, dokładnie. No dobra, to jest definitywny winner. Uwaga, uwaga, ustawmy sobie emotkę. Dobra, mam taki spray, to chyba nie będziemy ustawiać. Yo, dobra, ja sobie wyślę oczywiście tą emotkę wilkołaka Leona. Więc mocno. W ogóle jeśli macie 51 tysięcy punktów, wbijajcie do LUKTM, bo naprawdę dużo osób opuściło klub, a kilka dni temu byliśmy top 128, a więc jak dołączycie, to powrócimy do topeczki. No ale naprawdę ten skinek jest tak dobry. Ja zaraz sobie go przetestuję. Yo, w lobby. To jest w ogóle niski skinek. Ej, dobra, to jest tak OP, ja się tym tak jaram. Szkoda, że tego za blink się nie da kupić, bo ja mam 11 tysięcy, ale no. Trudno. Ja bym wszystko kupił z tego, ale jeśli wyjdzie jakiś naprawdę dobry skinek, to troszeczkę będzie, wiecie, źle, bo po prostu gemy teraz wydam. Dobra, ja zaryzykuję i wezmę tego skinka, kupię, widzowie. Powalone, nie? Ja się nigdy tak nie jarałam na odcinkach, ale w tym momencie mam jeszcze 88 gemów. Jeżeli będzie doładowywany, no co ja mam powiedzieć, tak? Więc no nie, no hrabia, 100 razy lepszy skinek. Widzowie, w Halloween fajny live'ik będzie top model halloweenowy, to sobie takimi skinami będzie po prostu rozwalać lobby, nie? Bo to jest powalone, jak tanie są te skinki. No i nie wiem w sumie, bo jeśli kupię teraz Broka, to nie będę mógł na pewno kupić jakichś innych skinów. A te oferty są jeszcze przez 4 dni, ale dobra, wykupujemy cały sklepik, widzowie. Nie ma opcji. 20 gemów w plecy. <laughs> Mamy zombie Broka, widzowie. Co się dzieje? Ja nie mam oszczędności gemów teraz w tym momencie. Ja mam tak mało gemów w tym momencie. To jest spowolone. Mamy 70, 69 gemów, to jest naprawdę mało, nie? Ale no, trudno, no. Naprawdę to jest troszeczkę straszne. Dobra, ja tu mam serio dużo skinów ustawionych, a więc no, chyba tak zostawimy jak jest. Ale na pewno fajne nabytki. Wydaliśmy ponad 200 gemów na halloweenowy sklep, czajcie? 200 gemów, 220 gemów na halloweenowy sklep. Wykupiliśmy prawie cały halloweenowy sklep przy tych dwóch skinków i tego ziomeczka. Dobra, na live'iku lecimy Leona z powrotem, puszujemy na 25, tak? Oczywiście mamy teraz chyba Mamy teraz 23, to z powrotem odrabiam 25 na Leonie z takim oto skinkiem. A więc wbijecie na live'ika dzisiaj o godzince, nie wiem której, chyba 18. A więc naprawdę fajnie. Jeśli chodzi o mój road do Mastera, to dużo się nie zmieniło. No i co? Możecie wbić również do mojego drugiego klubu, który niedawno stworzyłem. Dobra widzowie, na drugim koncie mamy 130 gemów i co? Tu też wykupujemy cały sklepik, widzowie. Na koniec zobaczymy w sumie. To jest tak na spontanie nagrany odcinek. Nawet nie wiem, co będę tutaj robił. Myślałam, że tylko sobie kupię jednego skinka i zrobię tego odcinek. Ale jednak, no, po tytule i miniaturce chyba widzicie, ile gemów wydałem. A więc... Okej, specjalna zniżka na karnet. Kurde, yo. I Leon. Dobra, w sumie legendarki są na przecenie, ale raczej ich i tak się nie opłaca kupować. No niestety tu nie mam za dużego wyboru, ale Zombie Brock również wyjeżdża na moje drugie konto, a więc jest to kolejne 20 gemów dodane do mojego salda dzisiejszych wydanych gemów. No i co? Tych sezonowych nie kupuję, bo one sobie wrócą, nie? A więc wydaje mi się, że nie. Szkoda w sumie, bo tu nie ma aż takich dobrych skinków, jakie kupiłem na głównym koncie. Okej, przelogowałam się na od zera do milionera. I tu też nie ma z dobrych ofert, ale też kupujemy Zombie Brocka, więc kolejne 20 gemów zostało wydane, widzowie, w dzisiejszym odcinku. To jest totalnie powalone. Zmieniamy sobie oczywiście zadymiarz na Brocka. Mamy tutaj Brocka, oczywiście sobie zamieniamy na... Kurde, nie wiem. To jest taki... Dwa dobre skinki, nie? Wiecie co, widzowie? Ja sobie dołączę do mojego drugiego klanu, Sandałki, dołącz. Możecie wy też tutaj dołączyć do mojego drugiego klanu. Dużo slotów wolnych, bo przed chwilą go stworzyłem, a więc git. Ale dobra, pójdźmy sobie na kolejne konto. Nie ma gemów, dobra, nie ma gemów, kupił. Niestety też nie ma gemów, więc trochę szkoda. No ale co, kupiliśmy sobie dużo gemów, wydaliśmy dokładnie, uwaga, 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 tyle gemów, ile widzicie na ekranie, a więc jest to naprawdę dużo gemów. A jeśli chcecie więcej moich odcinków, wbijajcie do linków w opisie. W ogóle możecie dołączyć również do mojego Discorda, na którym wczoraj miał miejsce event matematyki. Cały czas możecie wziąć w nim udział, a w sumie Halloween event będzie już za tydzień, a więc sobota 18 Halloween event na moim Discordzie już jest tworzony. No i co, to było tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Jeśli wam się spodobało, zostawcie lajka, suba, siema, do następnego.